Cześć, siemanko, z tej strony Fabriv, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zainstalować sterowniki do myszki Krypton 770. Wiem, wiem, wiem. Dawno nie było odcinków, i za to was bardzo serdecznie przepraszam. Nie miałem też trochę czasu i też nie wiedziałem, co nagrać, szczerze powiedziawszy, ale wpadłem na pomysł, że zrobię taki maraton, można powiedzieć, taką całą serię, wszystkie sterowniki do każdej myszki, tylko informuję od razu, że ja nie mam każdej tej myszki, więc wam nie pokażę aplikacji, jak ona wygląda, więc wam tylko pokażę to, jak zainstalować, ok? Więc tak, pierwsze co robimy, wchodzimy na stronę genesis.pl.genesis.pauzazone.com. Oczywiście link do tej strony będziecie mieć w opisie, tak jak zawsze. I tak, i wchodzicie wsparcie do pobrania. Gdy już wam się otworzy, wpisujecie 700, Jezu, 70 i instalujecie Genesis Krypton 770 Software. Klikacie raz, gdy wam się to pobierze, jeśli się wam to nie będzie chciało pobrać, to spróbujcie z innej przeglądarki, bo ostatnio miałem taki problem, że jedna osoba mi napisała w komentarzu, już nie pamiętam kto, ale mi napisała w komentarzu, że nie może zainstalować. To ja mu to odpisałem mu, że trzeba, albo serwery są przepełnione, albo z przeglądarki, więc to też zależy od przeglądarki, z jakiej to pobieracie. Dobrze, jeśli wam już się to pobrało, otwieracie to. Klikacie na to raz, tu klikamy zamknij. Otwieramy folder Genesis Krypton 770 Setup i klikamy dwa razy na aplikację. Klikamy tak, Next. Tu wybieramy sobie folder, jaki chcemy. To waży 4,6 MB. Klikamy Next. Klikamy Next. Klikamy Install. I to nam już się zainstalowało. Oczywiście ja tego nie otworzę, ponieważ nie mam tej myszki, więc tylko pokazuję, jak to zainstalować. Więc w takim razie, tak jak już to zainstalujecie, to tam, gdy otworzycie, będziecie się mogli pobawić w DPI. DPI, tak jak ja mam tutaj Krypton 700, to ja się tak mogę właśnie bawić tu DPI sobie różne kolorki sobie zmieniać w myszce. Te sterowniki są akurat bardzo fajne, więc wam bardzo polecam. Więc to by było na tyle. Drogi widzu, zostaw łapkę w górę i subskrypcję, ponieważ zbieram do 1000 subskrypcji. Może mi się uda. Więc to by było na tyle z tego odcinka. Życzę wam miłego dnia lub miłej nocy i siemka.